Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21:00 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Nisko się kłaniam, słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian, odcinek nie mam zielonego pojęcia, który. Zajmujemy się dobrostanami. Dzisiaj bardzo ciekawy dobrostan, który możesz zapewnić sobie naprawdę bardzo małym nakładem swojego cennego czasu, a działa petarda. Przede wszystkim wyśpisz się niesamowicie dobrze. Po drugie, będziesz wypoczęty, wypoczęta. Po trzecie, prawdopodobnie unikniesz słabych snów oraz wszystkiego tego, co może wpływać na jakość snu, żeby nie był taki, jaki oczekujesz. Posłuchaj bardzo uważnie. Zobacz, my jako ludzie, jak funkcjonujemy podczas całego dnia, jesteśmy narażeni na różne bodźce. Te bodźce do nas dochodzą z każdej strony. Radio, telewizja, prasa, znajomi, wszystko, wszystko nas bodźcuje, sztos. I często dzieje się tak, że jak podejmujemy decyzję o spaniu, o pójściu, uderzeniu, że tak powiem, w Morfeusza, to idziemy, prysznic, jakaś kąpiel, te rzeczy i łuzio, tak? I to jest tyle. Zrób troszeczkę to w innym modelu. Zdaj sobie sprawę, że dobrze jest godzinę wcześniej odłączyć wszelkie media i wszystkie bodźce, które mogą cię triggerować w jakikolwiek sposób. Czyli TikToczki, Facebookie, Spotify, audiobooczki, wszystko. Godzinę przed snem, naprawdę. Idziesz, bierzesz kąpiel i teraz masz 60 minut cennego czasu ku temu, żeby popaść naprawdę w bardzo fajny stan. I co należy zrobić? Zobacz, weź sobie Jakobsona albo Schulza i przed tym Jakobsonem i Schulzem po prostu pobądź w ciszy, spokoju i ciemności, albo w jakimś przyciemnionym świetle. Ale chodzi o to, żeby nie dawać swojej uwagi niebieskim ekranom, wszystkim triggerom tym, które spływają. I po jakimś tam 30 minutach, może po kwadransie, po prostu wykonaj Schulza albo Jakobsona. I jak to zrobisz, po prostu połóż się, albo znaczy, no już będziesz leżał, leżała, no po prostu uderz w sen, zapadnij w sen i zobaczysz, co się wydarzy. Za pierwszym razem umysł i ciało się będą buntowały, bo to jest troszeczkę inny model działania. Ale po 2, 3 dniach takiej praktyki regularnej zobaczysz, co się zacznie dziać. Dzieje się naprawdę fenomenalnie. Rozmawiałem z wieloma ludźmi, których dotykał problem bezsenności. Oni mieli bezsenność z prostego powodu. Jedna była taka, że no, jakby jakaś wada, znaczy nie wada, jakiś dyskomfort układu neurologicznego, A jeszcze inna była to, że byli po prostu przebodźcowani i jak zamykali oczy, to natłok myśli tego wszystkiego był tak wielki, że nie pozwalało im to zasnąć, bo oni dawali cały czas uwagę kolejnym, kolejnym myślom. W końcu padali zmęczeni, no i zasypiali w jakiś tam sposób na krótkie odcinki czasu, ale budzili się po kilku, kilkunastu minutach i znowu było to samo. I wstawali wymięci. Są ludzie, którzy żyją w takim modelu przez całe dekady. W momencie, kiedy zaczniesz stosować coś takiego, czyli odcinanie się od bodźców godzinę przed zaśnięciem, jeżeli tę godzinę poświęcisz na wyciszenie, a potem na progresywny relaks mięśni, albo mówię, Jacobson albo Schultz, nie ma żadnego znaczenia, i pooddychasz sobie i pójdziesz spać, że tak się wyrażę kolokwialnie, to zobaczysz, jaki dobrostan nastąpi po tygodniu czasu, po 7 dniach już stosowania czegoś takiego. Tak jak powiedziałem, na samym początku będzie buntowanie, bo organizm nie zna takiego modelu, mózg nie zna takiego modelu, więc będą działy się rzeczy naprawdę dziwne. Potem gwarantuję ci, tak jak wielu tych, których namówiłem do tej praktyki, nie będziesz chciała albo chciała pójść spać w innym modelu. Oczywiście to też nie jest tak, że należy to wykonywać codziennie i trzymać się tego. Oczywiście dobrze byłoby, żeby to było praktykowane codziennie, no ale nie zawsze nie jest ku temu czas, miejsce i w ogóle możliwość. Zobaczysz, co się będzie działo. Znam ludzi, którzy zaczęli to stosować jakiś czas temu i powiedzieli, kurczę, przeżyłem, przeżyłam tyle lat i nie wiedziałam, że to tak fajnie wpływa. No właśnie, my nie zauważamy i nie zdajemy sobie sprawy z prostych rzeczy, że jest tak wiele triggerów, które my omijamy i bierzemy je jako coś zastanego, jako coś normalnego i mówimy, że nie, to na nas nie wpływa, w ogóle to super. A to wpływa na nas niebagatelnie i robi różne rzeczy z naszymi umysłami, z naszymi ciałami, ze wszystkim tym, co kłębi się w naszych głowach. Reasumując, godzinę przed zaśnięciem prysznic, 15-20 minut takiej relaksacji. Możesz sobie posłuchać muzyki relaksacyjnej, ale nie takiej, która atakuje. A potem Jacobson albo Schultz i Lulu. Napisz do mnie mediteusz@gmail.com, jak się czujesz po właśnie takim modelu. Wszystkiego dobrego, słyszymy się jutro o 6 rano. Cześć.
Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o 21 na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.